Witajcie. Dzisiaj jedziemy e, znowu do skrapowych sklepów, ale trochę w innym celu, bo tak jak Wam mówiłam, mój e, album, który miał być albumem na pamiątki, okazał się za mały, więc e, tak pomyślałam sobie, że jeżeli tak tą okładkę będę musiała jakoś wykorzystać, to y, poprowadzę tutaj planer. Nigdy na to nie miałam czasu w Polsce, tutaj mam trochę więcej czasu, więc poprowadzę sobie ten planer. I jadę teraz do trzech sklepów, Michaels, Joann's i do Hobby Lobby, bo w tych sklepach są trzy firmy, które chciałabym porównać, jeżeli chodzi o wkłady do planerów. Pierwsza firma to jest ta Agenda pięćdziesiąt dwa, z której mam tą okładkę właśnie. Druga firma to jest Carpe Diem i trzecia firma to jest, to jest Recollections, czyli z Michaelsa. Bo widziałam filmiki, widziałam, że są różne te wkłady. Wiem, że Agenda ma chyba najbardziej rozbudowany, jakby najwięcej możliwości, bo jest jakiś budżetownik, jest do, na, na siłownię też jakby wkład, więc być może będę sobie miksa. Także dzisiaj jedziemy tylko pooglądać, zobaczyć, co gdzie jest, w jakich cenach i jak wyglądają, żeby sobie móc wybrać ten najfajniejszy. Także jedźcie z nami.
Tą zabawkę statek, co widzieliśmy.
Pierwszy sklep, który odwiedzamy, to jest Hobby Lobby. Byliśmy tu już kiedyś, znaczy wy tu nie byliście z nami, ale ja tu już kiedyś byłam. Słuchajcie, zbliża się Halloween i tu po prostu wszystko jest pomarańczowe. Widzicie? Całe ściany Halloween. A ta choinka w ogóle to już jest, to jest po prostu czad. Mówicie, że w Polsce szybko się święta zaczynają? A tu mamy co teraz? pierwszego sierpnia. Patrzcie na to. Mikołaje. Już. Aka się walnęła. Patrzcie na to.
Się walnęłam.
Święta. Ok, dzisiaj nas znowu interesuje to. O, i właśnie, to jest budżetownik. Bardzo fajny, który ma na pewno Agenda i nie widziałam go z innych firm. Tylko zastanawiam się, czy będę chciała ten budżetownik tak jak jest tutaj, bo to jest bardzo szczegółowo opisane. Mm, wiecie, wszystko. Także muszę sobie to nagrać, chociaż powinnam nagrać. No dobra, okej. Jest e, weekly, czyli taki, wiecie, tygodniownik. O, nie pokazane, ale chyba wszystkie wyglądają tak jak tutaj. Tu jest znowu... Um, to jest coś o, wiecie, religijne, religijne podejście do sprawy, że tak powiem.
Mamo, mogę, mogę stać, bo...
Tak. I tu mamy jakieś takie różne. O, a to już nie od tego. O, a to jest to, co ja właśnie chcę obczaić, jak to wygląda, bo tu jest cały, cały z tyłu wszystko to, co mi potrzebne. No mów, no.
Taką małą poduszkę mam sobie zamiar kupić, albo tą taką, taką okrągłą z buźką, albo taką przemienianą.
Tu od razu mamy tę firmę Carpe Diem. Ona jest po dziesięć dolarów, e, czyli w zasadzie połowa tej ceny, ale tu właściwie jest tylko Część taka miesięczna, czyli same miesięczne rozkładówki, nie ma tygodniowych, więc wtedy trzeba by było kupić po prostu dwie. Wychodzi w zasadzie pewnie ta sama cena. Carpe Diem jest trochę dodatków. Są listy, tutaj są, to jest fajny inny planner, można zaplanować sobie w całym tygodniu, jakie będzie jedzonko. Ała, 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 ale mi coś boli kość. No, to fajna seria, ale nie ma takich, jak ja bym chciała, e, wkładów. Tak, tu zdecydowanie nie będzie mi brakowało wyboru, jeżeli chodzi o naklejki do planerów. <laughs> To jest tego po prostu multum. Tam są jeszcze pozostałe firmy, ale one już są na tych ringach, a ja tych ringów nie będę używała, będę używała tylko te, mm, wiecie, te takie sześcio. Tutaj wyjeżdżamy, jedziemy teraz do Joann's, tam chyba też będzie Carpe Diem, może będzie agenda, ale tutaj generalnie agendy jest dużo wykupionej, ale Carpe Diem jest bardzo mało. Agendy też jest trochę mało, w sumie mi się założy, że wcześniej było więcej. No ale dobra, jedziemy do następnego, a tutaj wszędzie święta już, ja pierdzielę. Zobaczcie, jakie mają piękne Mikołaje na ścianie. Masakra, jakie one wielkie są, śliczne, cudne. Taki Mikołaj w salonie w święta. W tym roku zamiast choinki powieszę sobie na ścianie Mikołaja. Jesteśmy już koło Michaelsa. Jak widzicie, to nie jest ten nasz Michaels z czerwonym, e, z czerwonym wejściem, tylko z białym. Mam nadzieję, że zaopatrzony, bo mój jest kiepski. Powiem szczerze, że ten nasz jest kiepski, także wchodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. Tak, jesteśmy na skrapie. Jesteśmy na skrapie. Masz mnie? Dobra. To jest Recollections. To jest właśnie rozkład na Recollections i on kosztuje piętnaście. No bo będziemy mieli zniżkę. I tutaj mam, pokaż mi z bliska, bo to chcę później w domu przejrzeć.
szesnaście.
Tutaj są, yy, to jest taki, tutaj, nie wiem, co to jest, to cztery. Aha, to jest chyba, nie wiem, dalszy ciąg. Dobra, tak to wygląda.
Ładny jest ten z jednorożcem.
No właśnie nie chcę takiego z jednorożcem, bo, no patrz, nie wyciągnę tego. Tutaj są już opisane miesiące. I no i to jest, aha, to są troszeczkę inne te, te, te w środku. Tylko akurat są takie wszystkie, nic niekolorowego nie ma. A tamte są jednak trochę bardziej kolorowe, bo tamte mają i kolorowe tam, wiecie, jakieś oznaczenia, a tutaj są takie typowe białe. To wszystko musisz zrobić sama, sama okleić. Więc z jednej strony to jest fajne, bo macie co robić, a z drugiej strony, no wiecie, nie, nie jest aż takie ładne.
Dużo pracy.
No właśnie, więc muszę się zastanowić po prostu, czy chcę z tego Recollections, czy chcę z jakiejś innej firmy. Ale generalnie, no,
Te mi się bardzo podobają. Te takie. Takie z tym kolorem.
no, a one już są w środku, widzisz, o.
Już są w środku z tym. Tylko to chyba nie jest, tu są tylko jakieś notesowe sprawy.
Wiem, ale to dla mnie fajnie też, nie?
No, no to właśnie o takim czymś ci mówiłam. Żebyś sobie takim czymś planer zrobiła.
No, bo ja ten teraz lubię planować różne rzeczy przed, na przykład przed jakimś wyjazdem czy coś, albo coś w tym stylu.
No dobra, aha, tylko jeszcze to zobaczymy. To też jest z Recollections, ale to jest Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Aha, czyli to jest tygodniowo, tak w dół i notes. Ale tu jest tego mniej. Nie wiem za bardzo, na czym to polega. Tu taki quick view wam tylko pokażę. Tam na planery. Tutaj są bardziej jakieś zdjęciowe sprawy. To jakieś tagowe rzeczy. W ogóle okazało się, że tu mamy Michaelsa, a Hobby Lobby, z którego przyjechaliśmy, jest dosłownie tam za... Więc jeden koło drugiego. Teraz jedziemy do Joann's i będziemy jeszcze w Joann's obczajać te Carpe Diem i może mają agendę, ale chyba nie mają, ale może mają większy wybór tego Carpe Diem, więc obczaimy jeszcze tamto. Przy naszej wędrówce i zobaczymy, czy mają coś fajnego.
osiemdziesiąt?
Ok, wchodzimy. Tu jest właśnie świat y, planerów, tak jak widzicie. I tu jest w sumie z dwóch stron, bo jest i tutaj, i tutaj. Oho, moje dziecko przyszło drugie. I tutaj, i tutaj. Fajne te lightboxy są. Fajne lightboxy. I ja tu poszukuję Carpe Diem wkładów. Ale tutaj widzę tylko te na ringach. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Zobaczmy, czy tutaj są inne niż tylko te na ringach, bo na razie nie widzę. Hmm. Tu niestety jest tylko firma Happy Planner. Happy Planner to jest firma, która ma takie, wiecie, dużo takich e, ringów nakładanych, a mi chodzi o te takie sześcioringowe, więc niestety w Joann's, mimo tego, że tu jest kupę wszystkiego, to niestety nie znajdziemy tutaj nic dla nas, bo znaczy no dodatki można tutaj kupić, bo jest dużo dodatków z tych, wiecie, napisów i tak dalej, tego jest full. O, nawet jest trzydzieści procent od razu na te dodatki tutaj z tyłu, na te naklejki, ale niestety nie ma wkładów z Carpe Diem, co, co jestem zdziwiona, bo może akurat w tym Joann's nie ma, bo normalnie na stronie jest, a tutaj nie ma. Mnie bardzo zdenerwowało teraz, ale pokażę tylko wam Tima Holtza, bo jest fajny. Poczekaj, nie wiem, czy ja tu pokazywałam tego Tima, co tu jest, ale tu jest tego full i nawet są jakieś fajne papiery. piętnaście dolarów, no ale jak się weźmie zniżkę czterdzieści procent, to już cena się robi całkiem przyjemna. I tutaj sobie zobaczcie, jakie są tutaj rzeczy fajne. Co tu można zobaczyć? No te napisy są świetne. Muszę sobie te napisy chyba kupić. Jak będziemy teraz na wyzwaniu kolejnym, to chyba weźmiemy też napisy.
Mama.
Bo to jest fajne, tak?
Czekaj. Tylko odwieszam tu. O, nie mogę tego odwiesić, jak na złość.
O, to jest tej.
Tak jak widzieliście, w, my, w tym w Joann nie było tych planerów, które ja chciałam, bo ja chciałam takiego konkretne z tymi, wiecie, sześcioma dziurami, a nie te, które były tam, czyli ten Happy Planner. No i e, w zasadzie to był nasz koniec naszych zakupów wczoraj i zdecydowałam się kupić w Hobby Lobby te wkłady, e, które mamy całość w jednym wkładzie, bo one wychodziły najtaniej, bo to wychodziło i monthly, i weekly, no, czyli miesięczny, i ten tygodniowy wychodzi tak naprawdę po zniżce po, nie wiem, chyba jedenaście czy dwanaście złotych, znaczy dolarów, więc kupiłam go i kupiłam jeszcze parę innych rzeczy, także teraz Wam pokażę już, co kupiłam i włożymy to do naszego, do mojego planera, który wcześniej był albumem, a teraz będzie planerem, a album będzie e, robiony, nie wiem, może na wstążki go nałożę albo coś. Zobaczymy jeszcze. E, ok, tak wygląda mój wkład. Zdecydowałam się na ten wkład z tą panienką, bo jest chyba taki najbardziej w moim stylu, mi się wydaje. Taki trochę szalony, wariacki. Um, nie wszystkie mi się tu podobają, ale ogólnie jest fajny. Więc to jest wkład, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Do tego kupiłam budżetownik. Też Wam pokażę za chwilę, bo muszę, no wiecie, dobrze wiedzieć, jak stoicie z, z kasą, <laughs> jak wydatki planować i tak dalej. Yy, strasznie się cieszę, że udało mi się dostać ten e, zestaw naklejek. To jest ten A O L, L O L, sorry. Yy, właśnie z tą panienką, która ogólnie ten, ta agenda ma właśnie taką serię z tą kobitką.
Dobra, już wystartuje do
No i to mi się strasznie spodobało, bardzo mi się podoba ten, ten styl i te panienki są po prostu rewelacyjne. Także tam było tego tyle, tych naklejek, ale ja znowu byliśmy z całą rodziną, więc nie chciałam tam za dużo, za długo siedzieć, ale zdecydowanie będę musiała wrócić po jeszcze jakieś naklejki, takie typowe, gdzieś tam, wiecie, kawa, woda, żeby sobie zaznaczać. Tu jest taki więcej napisów, obrazków, ale mówię, ten styl mi się bardzo podoba, więc musiałam ją wziąć, tym bardziej, że widziałam, że, niedługo, że trudno to w ogóle dostać, bo na necie już na przykład nie mają. Więc wzięłam ten zestaw e, naklejek. No i wzięłam sobie jeszcze zestaw, chociaż ja generalnie tutaj jeszcze stemplować nie będę za, za bardzo, ale mi chodziło o to, żeby były właśnie te numerki, bo tutaj w tym kalendarzu, e, zaraz jak zobaczycie, jak będzie week, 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 cały tydzień do week, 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 <laughs> cały tydzień do opisania, to trzeba wpisać po prostu numer, e, jaki jest numer, wiecie, miesiąca, dzień miesiąca. A ja mam pismo raczej do dupy, nie podoba mi się i nie chcę zapaćkać y, tych głównych rzeczy tym moim pismem, więc zdecydowanie wolałabym po prostu to sobie postemplować. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. E, wszystko było w ogóle czterdzieści procent zniżki, także wszystkie te ceny, które tutaj widzicie, to wszystko było minus czterdzieści procent, także no nie tak źle, bo wyszło mi jakieś dwadzieścia dolarów chyba za wszystko. Także zobaczymy sobie najpierw ten wkład, jak on wygląda.
No i co? I tutaj macie y, styczeń. Na pierwszej stronie macie notatki, możecie święta w tym y, spe-, wpisać, specjalne okazje, czyli jakieś, nie wiem, urodziny, imieniny, tu są nawet na urodziny, sorry, oddzielnie. No ogólnie wasze notatki. Fajnie, bo jest dość gruby i z tego co wiem, to się nie przebija za bardzo na drugą stronę, jak się opisuje, więc ja mam e, teraz tutaj te Sharpies i chyba powinny być ok, nie powinny się odbić. Co mnie tylko irytuje w tych e, rozkładówkach, ale tak jest w większości, to niestety jest Sunday jako pierwszy dzień. Ja wiem, że, że niby tak się mówi, że niedziela pierwszym dniem tygodnia, ale generalnie wolałabym, żeby to było od poniedziałku do niedzieli, żeby ten weekend był cały tutaj jednak, a nie ta sobota podzielona z niedzielą. Ale na szczęście to jest tylko ta rozkładówka, więc sobie jakoś kolorem to po prostu zamaź-, zamaźgam, <laughs> żeby mi się to nie myliło. Ale już tydzień rozkładówka tygodnia jest normalnie Monday do Sunday, normalnie jest rozłożone na końcu notatki. I tutaj właśnie chcę sobie powbijać numer tego, e, miesiąca. One są ciutkę, widzę, większe chyba niż miejsce, które tutaj na to jest, ale nie szkodzi, znaczy im to nie będzie przeszkadzało. E, także tak wygląda, no wiadomo, cztery czy tam pięć tygodni. I na końcu, po tych pięciu tygodniach jest taki buletowy, e, kawałek. No i tak wygląda luty. Tutaj tak wygląda marzec, kwiecień, happy day, maj, czerwiec.
Leci samolot!
O matko, moje dziecko.
Mama!
No.
Rolniczy leci.
Okej, leci rolniczy, wow, dobra, a możesz tak bokiem lecieć, żeby mi tu nie wejść w to?
Dobra.
<laughs> Lipiec, July, y, Boże, sierpień, sorry, wrzesień, nie, Boże, to jest sierpień, przepraszam, zawsze mi się ten June i July mylą. E, sierpień, także tutaj zaczniemy sobie od sierpnia ten rok. Wrzesień, ups, październik, li, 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 listopad i grudzień. Tak to wygląda. Także już sobie możemy ułożyć od August. Czekajcie, tylko sobie tu od razu złapię December i tutaj damy od razu sobie styczeń na sam dół. Tak będziemy to wkładać do mojego tego. O, tak to będzie wyglądało dokładnie. Dobra, czyli to jest ten mój wkład. No i do każdego miesiąca będę dokładała teraz budżetownik. A budżetownik, już Wam pokazuję, jak wygląda.
E, budżetownik to jest na pierwszej stronie mamy wydatki takie konkretne. Muszę to jeszcze oblukać dokładnie, jak oni to sobie zaplanowali, ale z tego co widzę, tutaj jest po prostu przychód, jaki macie, nie wiem, w miesiącu. Tutaj są poszczególne elektryczność, gaz, woda, czyli wszystkie budżet, jaki jest na to przeznaczony, jaki jest aktualny wydatek tego. Tak?
Jest już gotowy do lotu.
Dobrze, fantastycznie, to startuj. Matko, mam nowy samolot, to jest masakra. I ja mam właśnie łapy od tego brudne. Jeszcze tu otwarłam, malowałam przed chwilą ten samolot. E, więc wszystkie te wydatki, budżet generalnie to jest taki, wiecie, niekoniecznie akurat w tym momencie. Ile wydatku? Due to chyba jest różnica, o ile dobrze pamiętam, no i pay, nie wiem za bardzo, o co tu e, chodzi. No w każdym razie zachęcam Was do mojego komentowania, bo jak widzicie, ja jestem za głupia na ten, ten. W każdym razie y, druga strona to jest rozkładówka już całego miesiąca, to mi się też bardzo podoba, czyli generalnie w jakim tygodniu wydaliśmy ile na poszczególne mm, rzeczy i tutaj są różne, no tu mamy na transport, na paliwo, na e, wyjścia na miasto, w ogóle zakupy w sklepach, no i tak dalej, i tak dalej. Tu można sobie do, dopisać różne inne e, rzeczy. I tak samo budżet, jaki mamy na to rozplanowany na cały miesiąc e, i po prostu później wpisujecie, ile dokładnie tych pieniędzy poszło w danym tygodniu i potem total i difference. A, okej. Czyli tu generalnie difference pomiędzy budżetem a totalem. Ok, czy coś na plusie, na minusie i notatki. No i takie, i z tyłu macie tutaj jeszcze e, motivational quote, czyli jakieś tam motywujące Was e, cytat. E, planning ahead, planujemy, nie wiem. Monthly goal, czyli jakie na miesiąc konkretne cele, do jakie wydatki potrzebujemy, na co potrzebujemy kasę, notatki. I teraz powiedzcie mi jeszcze, o co tutaj chodzi, bo tutaj też nie rozumiem, co to są za kropki, o co tu chodzi. Tu jest dni tygodnia, oczywiście od niedzieli się zaczyna, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I tutaj nie mam pomysłu na to, co trzeba zrobić, więc pewnie sobie to w necie sprawdzę, ale może będziecie przede mną. I takie coś, czyli takie dwie strony będą się znajdowały u mnie w każdym, na każdym tutaj początku miesiąca. I to mi się podoba właśnie w tym e, budżetowniku, Boże, budżetowniku, w tym wkładzie, że tutaj to jest okładka i ona jest z tyłu też okładką. Nie ma to już, bo wiem, że albo hmm, chyba w Carpe Diem zestawach, albo z, nie, w Carpe Diem chyba jest tak, że tutaj macie właśnie napisany styczeń, ale tu już się zaczyna tydzień. I tak naprawdę jak chcecie dołożyć jakieś takie, na każdy miesiąc jakiś taki wkład, wiecie, ten sam, no to trochę bez sensu, bo musicie go włożyć pomiędzy na przykład, nie wiem, yy, pomiędzy miesięczny cały zestaw i to, no nie fajne to jest, więc tutaj mi się to bardzo podoba, że tutaj z tyłu też jest tło, a tu dopiero gdzieś są jakieś notatki i dopiero się tutaj zaczyna faktyczny mie- miesiąc. Także to jest super. W sumie to ja bym mogła nawet sobie tam pisać, a tutaj sobie porobić te stemple. Dobra, nie wiem. Pomyślę.
Także tak to będzie wyglądało i teraz sobie powkładam, poprzekładam, włożę do tego naszego, zobaczymy jak to wygląda wszystko w tym moim, w tej mojej okładce, jak to się mieści. Mam już swój opakowany ten planner. Tutaj widzicie, jest już tego sporo, włożyłam jeszcze dwie wkładki, więc tutaj raczej się już jakiś notes nie za bardzo zmieści, w sensie jakiś kolejny jeszcze wkład, ale ja tutaj nie planuję więcej wkładów w tym, w tym kalendarzu raczej, także na razie mam tutaj tylko sobie za te zakładki wsadziłam, które kupiłam wcześniej. Tutaj sobie zaznaczyłam tą pierwszą część, czyli to jest ten pobyt, który będę tutaj aż do lutego. Później mamy marzec aż do końca roku. No i tutaj mam dwie przekładki. Tu jeszcze mi został budżetownik, były tam jakieś strony, że tak powiem, grafisowe dodatkowe. Tutaj będę miała na pewno washi, tu jakieś długopisy, na razie tutaj mam bilety. No i te washi, te długopisy raczej będą na początku. Na razie sobie zostawię tak. Tu też nie, powinnam to przełożyć. Tak to wygląda teraz. Jakie to cute, super cute. <laughs> To jeszcze będą oczywiście ozdabiane tymi jakimiś tam fajnymi rzeczami, może jakieś fajne sentencje. Tu pewnie jakieś naklejki włożę. No wiecie, jak te planery. Ja nigdy na to nie miałam czasu. Jestem tak szczęśliwa, że mogę sobie poplanować to teraz tutaj, że nie macie pojęcia. Także tutaj będą długopisiki, tutaj będą jakieś te washi. Tu raczej nie planuję nic więcej, tylko washi, naklejki i, i jakieś kolorowe długopisy. Nie planuję jakichś wielkich cudów raczej wklejać. No i cała reszta. I tak jak widzicie, w każdym, do każdego miesiąca sobie ten budżetownik na początek tu włożyłam, więc każdy miesiąc się zaczyna budżetem. No, tak to wygląda. Także jestem fajnie w sumie z jednej strony, że mi się tu nie zmieści ten album, bo mogłam sobie zaplanować planer, może bym nie wpadła na to, żeby sobie planer poprowadzić. A tamte będę musiała jakoś powiązać może, a w domu sobie zrobię okładkę, jak już przylecę do Polski, bo tutaj już nie będę kombinować tej okładki chyba. Najwyżej sobie w jakimś kartoniku przewiozę, żeby było też może lżej. Także trzymajcie się, zapraszam Was na dwie serie, które mam na kanale cały czas, plus dodatkowo będą się pojawiały takie filmy jak ten, czyli takie wiecie, co tam się jeszcze innego wydarzyło. Buziaki, pozdrawiam Was i do zobaczenia, pa!